Już za chwilę marzec, a jak wiecie, w marcu wysiewamy pomidory. Ja już mam przygotowane wszystkie nasiona pomidorów, które mamy w naszym sklepie internetowym i chciałabym Wam pokazać mój taki top. Jeżeli chodzi o duże pomidory, to oczywiście Deco, czyli bawole serce, które uprawiam już od wielu lat i w każdym roku to jest sprawdzona odmiana. Z nowości, które miałam w zeszłym roku, jestem bardzo zadowolona, zresztą nie tylko ja. To jest ananas. Taki pomarańczowo-żółto-czerwony pomidor, bardzo duży i przepyszny, bardzo mięsisty. Nawet dzieci niejadki z wielkim smakiem zajadały właśnie te pomidory. Jeżeli chodzi o takie pomidory sałatkowe, takich normalnych rozmiarów, to oczywiście Bocati oraz odmiana, której nazwy nie umiem wymówić, także zapiszcie sobie i sprawdźcie w naszym sklepie internetowym zielonepogotowie.pl. Z włoskich podłużnych pomidorów hity, czyli Roma i Posano. Romę miałam już kilka lat i za każdym razem pięknie plonuje, natomiast Posano miałam pierwszy raz w tym roku. No niesamowite owoce, bardzo długie, podłużne, także polecam na sosy i przeciery. I z pomidorków koktajlowych Delicacy, podłużne, ale małe pomidorki, bardzo, bardzo dużo owoców na jednym krzewie i są do tego przepyszne, także za każdym razem jak wchodziłam do szklarni, to zajadałam je prosto z krzewu. Oraz cudowne, przepyszne pomidorki Ariel. To już są takie standardowe koktajlówki okrągłe, ale są tak słodkie jak cukierki. Tu mam jeszcze pozostałe, część z nich oczywiście też uprawiałam. Z tych oczywiście też jestem zadowolona. Te miałam również pierwszy raz, to są takie ciemne pomidory, również bardzo fajne. Tiger także bardzo lubię. Natomiast z nowości, które na pewno spróbuję w tym roku, których jeszcze nie miałam, Gigantomo, czyli też jakiś taki bardzo duży pomidor, także jestem bardzo ciekawa. I z takich koktajlówek spróbuję Donna, ponieważ widzę, że one fajnie nadają się na tarasy do takiej uprawy doniczkowej, także chętnie w tym roku również sprawdzę tą odmianę.